Siemano ludziska, jestem Maras, witam w kolejnym odcinku z gry Don't Starve. Słuchajcie, tak mi się ta gra spodobała, że po prostu no... Nie wiem, wciągam jak jasny gwint. Po prostu jak przychodzę do chaty, muszę sobie w nim zagrać. Dobra, zobaczmy, gdzie tu jeszcze mam jakieś drzewa. Mm. Mhm, tu są krzaczki, tu są drzewka jakieś. Tam się udamy. Jagódki. Ok, bierzemy wszystkie krzaki. Ok, świetnie, tu jest wycięte drzewo. Tak samo od razu będę ludziska sobie czyścił tutaj teren. Żeby nie było. Że sobie śmieci będę robił. Ok, szpadelek. Wykonajmy nowy. Mam problemy ludziska z znalezieniem biomu. Tego kamiennego, jak wiecie. Ok, tamte jagody widzę obrudziły. Ok, wykopmy jeszcze to. Mhm. Okej, dobra, tu nie ma drzewca, całe szczęście. Dobra, tutaj sobie jeszcze... Tak myślę, że sobie tutaj poczyścić ten teren cały. Hmm. No trochę tego będzie. Tutaj właściwie ludziska to całe. E, powykopujemy wszystkie krzaki bliżej bazy, sobie to przeniosę. Potem będziemy to... Mm, mm, rozbudowywać wszystko. A powoli z czasem do wszystkiego dojdziemy. Na razie będę zajęty ścinaniem. Ok, weźmiemy sobie te sadzonki. Zaraz udamy się do bazy. Przepękać tą nockę. Mam nadzieję, że nic mnie teraz nie zaatakuje. Ok, padła też siekiera znowu. No ten jeden strzał mogło wytrzymać jeszcze. Ok, gdzie tu jest ta łopata? Ona chyba nie wytrzymie. Zobaczmy. Mhm, nie wytrzymie, żeby to jedno zebrać. Ej, jest jeszcze jedna. Chyba jedną wykonałem więcej. No nie szkodzi, to jeszcze jest trochę do wykopania tych surowców.
Okej, zobaczmy. Tu są jeszcze jakieś świnki? Nie. Okej, to wracamy. Hmm. Tu jest parę. Okej, zaraz zapadnie noc. To jeszcze to wykopię. Eee, pochodnia. Hmm. Tu więcej chyba nic nie ma, nie. Dobra. To by się przydało zasadzić. Okej, świetnie. To sobie pozbieramy te jagody. Okej, cudownie. I tak, e, rozpalmy ognisko. Sadzonki. Jeszcze trochę ta pochodnia wytrzymie. Zobaczmy, czy tutaj coś wyrosło. Jeszcze nie, dobra. Hmm, czy ja mam jeszcze tą kupę gdzieś? A patrzcie, miałem sprawdzić, co, co z tą mandragorą. Okej, jeden stak tutaj sobie wrzucimy. Okej, to sobie musimy upiec na teraz. Eee, kukurydza. Do schowka. Okej, to się upiecze. Mogę marchewkę schować, ale dobra. Okej, granat też trochę daje. Okej, świetnie. Eee, teraz tak, tu są jakieś drzewa do wycięcia. Okej, zaraz ludziska sobie tu pozbieramy. Eee, pomału muszę zacząć robić, o, obudować nasze fortyfikacje jeszcze.
A to dopiero zaraz. Na razie ludziska porządki. Hmm, świetnie, mamy full życia. Co mnie bardzo cieszy. Okej, szpadelek. Gdzie jest szpadelek? No, siekiera już nie wytrzyma za długo. Trochę lipne są te narzędzia. Ale co zrobić? Okej, tu jeszcze ten krzaczek tych jagód. Hmm. Okej, na razie nawalimy sobie kilka pełnych staków. To będzie potrzebne i to cholernie. Świetnie. Okej, nice. Teraz tak, zobaczymy, czy tutaj coś jeszcze jest. To ludziska nie będę opuszczał tego sektora najbardziej zielonego. Tam jeszcze coś zostało. Na pewno z reszty choinki. Aha. Okej, królik tutaj mamy. Świetnie. Potem sobie ludziska wykonamy jakąś pułapkę. Zobaczmy, tu są choinki. Mhm. Dobra, zaraz dwie siekiery, tak jak jedna padnie, to sobie potem jeszcze pokopiemy. Znaczy, podścinamy. Mhm. Nice.
piętnasty dzień ludziska już mija. O, pomału trzeba się szykować się do zimy. Okej, wiecie co, szpadelek weźmiemy. Póki tu widzę, że jest choinka, to można to wykopać. Okej, następnym ludziska etapem będzie, jak zabuduję całą farmę, będzie mm, zrobienie pól pod, y, mm, pod, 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 pod y, trawę. Okej, świetnie. Okej, ściemnia się. Okej, to są jeszcze te resztki tych drzew. Mhm. No, trochę tego ludziska usunąłem już. Okej, tu jeszcze jest jedno, widziałem. A, gdzie będzie ten cholerny kamienny biom? To mnie interesuje. Okej. Trzy pełne staki już mamy. Wykop to. Hmm. Nieźle ludziska. Tu jeszcze ten, ten, te dwie choinki zostały, a to sobie już chyba odpuszczę. Oj, Greenpeace by się do mnie przesadził. Zieloni. Okej. Dobra. Na bazie zrobimy sobie ludziska deski. Tak, żeby po prostu były. Okej, gdzie jest nasza baza? Tutaj. A, Durian się wykluł. Mm, niedobrze trochę. Ale nic nie poradzę. Okej. Chciałem deski ludziska, tak? No to dobra, zróbmy sobie parę desek.
Tak dziesięć wystarczy, nie więcej. Eee, dobra. Eee, tu jeszcze jedno zostanie drewienko. Dobra, mamy trzy staki, świetnie. Eee, linę. Dobra, w ilości siedem. To sobie możemy zestakować. No i poczekajmy tą chwilę. Hmm, co jeszcze mogę struktury tutaj porobić? Okej, starczy tego. czterdzieści sztuk, no. Zobaczmy ludziska, jak tam tutaj właśnie z dniem, czy będzie się już ten e, wieczór wydłużać. Okej. Okay. Ten durian cholerny, tego nie lubię. To ładnie daje do głodu, znaczy głód wyrabia, ale po prostu to jest tak cholerne dziadostwo. Okej, może trzy deski jeszcze ludziska. Na skrzynkę jedną. Dobra, i tutaj jest żarełko. Gdzieś tu była kukurydza. Okej, kukurydzę sobie schowamy. Mhm. Mm. Nice. To wykopimy. A no w sumie tam to też można wykopać. Czy nie będzie mi zawadzało. Mhm. Okej, gdzieś tu miałem jeszcze jednego krzaczka z... Mm, jagód. Weź go zasać tutaj. Ja bym ci tak ładnie prosił. Świetnie, i teraz tak. O... Okej, to sobie zrobimy przejście. Hmm. <laughs> Chyba spieprzyłem to. Albo nie. Dobra, nice.
A, to sobie ludziska można zabudować tutaj. A, i młotek będę musiał wyciągnąć. Albo niech zostanie już. Okej. To sobie zrobimy wejście. Trochę szersze, albo takie normalne. Okej. I będziemy schodzić teraz w dół. Dobra, to wykopimy. Okej, wyjście. Będzie ludziska istny labirynt. Okej, spoko. No to jeszcze trochę jagód sobie zgromadzimy. Tych krzaków. Tutaj jest, są dwa. Tu jest cmentarz. Tu jest było parę tych krzaczków jeszcze. No, dosyć sporo. Tu się potem udamy. Eee, czy tutaj coś będzie do odkrycia? Chyba nic więcej. Dobra, wiecie co? Pójdziemy sobie teraz powykopywać te krzaki. Czyli trawy. Muszę sobie wianek zrobić jeszcze. Cholera. I kociołek. Też się przyda. Ok, cztery procent schodzi z jednego użycia szpadla. Ok, jak ta sytuacja wygląda? Całkiem znośnie. Dobra, zużyjemy ten szpadel. O, krzemienia nie mam. No to jest lipa. Czy gdzieś tego krzemienia nie zostawiłem? O, fuck. Dobra, przepękamy nockę ludziska. Zobaczmy, czy tu nie ma gdzieś krzemienia. Tu nie. Tu też nie. Tu jest tylko młotek. Durian. Hmm. Trzeba ludziska zrobić wyprawę po krzemień.
Ok, to sobie upieczymy. Będziemy jechać na samych jagodach. Ok, coś się tu psuło, pamiętam. Trzeba to zabrać i też upiec. Kabaczka. Ok, świetnie. Głód zapchany. E, co jeszcze ludziska trzeba będzie poszukać? Czy jest tu gdzieś jeszcze to popsute mięso, czy nie? Jest. Cztery sztuki. E, to mięso się jeszcze psuje. Dobra, no to weźmy użyźnili nasze parę krzaczków. Ok, nice. Hmm. Zobaczcie, ile ja musiałem drzewa wyciąć, żeby zrobić taką malutką zagrodę. Sporo. Hmm. Ok, w tamtą blisko stronę zrobimy sobie cały yy, yy, szlak. Tam miałeś iść. Nasionka. Cały szlak yy, tej trzciny czy czegoś. Hmm. Czy ja chcę to użyć? Niekoniecznie. Dobra, parę szyszek. Hmm. Hmm. Niech się popsują te, te rzeczy. I zobaczmy. <laughs> Kamienia nie potrzebuję praktycznie. To też mogę sobie schować. Trzy staki drewna. No, świetnie. Hmm. No i trzeba będzie cię chyba ostrzyc. Coś mi się wydaje. Dobra, czy ja mam szpadel? Szpadla nie mam. A przydałoby się go wykonać. Patyki i krzemień. To jest po to, bliska, że jak znajdę jakieś krzaczki po drodze jagód, to sobie to od razu wykopię i tutaj przyniosę. Ale okej, na razie baza wygląda zacnie. Masa krzaków. Paletka. Świetnie, po prostu świetnie. Jestem ciekawy, czy coś będzie mnie teraz atakować. O, broda urosła. Zacna.
Hmm. Dzień się chyba teraz wydłuża. Okej, wiecie co? Przejdziemy się w tamtą stronę na bagna. Może coś tam znajdziemy. Wolałbym ominąć te żaby. Okej, przy okazji pozbieramy. Są ule. Jest i krzak jagód. To zaraz sobie bierzemy. Hmm. Zacna droga. O, chodząca za nami skrzynka, to się przyda. Świetnie. Mamy dodatkową skrzynkę chodzącą. Dobra. Hmm. Tu nic nie ma. Okej. Nawrota. Ciekawe, czy ludziska można właśnie więcej takich rzeczy poszukać. Tych chodzących skrzynek. To mnie interesuje. Okej, na razie szukajmy tych krzemieni. O, jagody bierzemy. Hmm. Boję się, że tutaj nic nie znajdę. Jagody, to też bierzemy. Eee, czy coś tu jest? Nie, nothing. Hmm. Gdzie mogę ten cholerny biom znaleźć? Okej, trzeba pozbierać te roślinki przy okazji. Te kwiatki, bo muszę wykonać sobie wianek. Hmm, mamy ze spokojem cały dzień na zbieranie. To więc ludziska nie będę tutaj się zamartwiał. Hmm. Okej, tu jest trup, którego już ograbiłem.
Są kamienie. Czy ja tu już byłem? Nie, jeszcze tutaj nie byłem. Okej, mamy złoto. Zaraz kilof ludziska w łapki i będziemy jechać z koksem. Hmm. Okej, zawsze trochę krzemienia. Wypadnie. Poszukajmy, może coś tu jeszcze znajdziemy ciekawego. Okej, groby. O, jest i krzemień. Cel naszej wyprawy. Okej. Trzymaj to. Masz złoto jeszcze. Dam ci to, to i te krzemienie. Okej, jeszcze ludziska trochę pozbieramy tutaj, jeśli coś znajdę. O, złoto. Ale nie mam za bardzo biomu kamiennego, takiego w dużych ilościach. Okej, spadamy na drogę. Okej, co my tu mamy? No jest trochę jeszcze tego krzemienia. Okej, przez cmentarz nie lubię tak chodzić. Ale tu jest trochę złota. Hmm, tam jest kopalnia. E, dobra, a gdzie jestem? O, tu ładnie kawę muszę zasuwać. Hmm, tak myślę, dziecka, czy nie... O, tu jest troszeczkę kamienia, muszę wiedzieć. Dobra, zjedz to. Kamień, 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 będzie krzemień.
Okej, świetnie. Jestem ciekaw, co można z tego wykombinować, z tej, nie wiem, siarki. Nie wiem, jak to się fachowo nazywa. Z tego nitra. To jest chyba siarka. Okej, gdzie jest nasza baza? Patrzcie, miałem szpadel wykonać. Nie wyszło. Eee, trochę drewna. Co mógł tutaj zładować? Mm, tam to jeszcze wszystko rośnie. Pokaż mi, co ty masz. Daj mi to. Złoto. Krzemienie też. Okej, świetnie. Eee, sadzonki trzeba będzie poszukać. Znaczy powkładać do jednej. Żeby to mi miejsce nie zajmowało. Okej. No już się nie będzie ciemno. Okej. Co my tu mamy? Kwiaty muszę poszukać. Okej, jagódki sobie zaczęły rosnąć. To jeszcze się nie popsuło, cholera jasna.